Cześć, jak co tydzień pora na szpany i dzbany, czyli nasz przegląd tygodnia. A dziś zaczynamy od kolejnej nowości w aplikacji mObywatel. Na przełomie tego i przyszłego roku do mObywatela ma trafić mStłuczka. Jak sama nazwa wskazuje, znacznie ułatwi ona załatwianie spraw związanych z wypadkami drogowymi. Jest jednak pewien problem. Dokładna data wdrożenia nie została jeszcze podana i Ministerstwo Cyfryzacji na razie milczy w tej sprawie. Dlatego nie wiemy, jak dokładnie ma wyglądać mStłuczka i na co konkretnie pozwoli, ale jeśli całość ma ułatwić życie kierowcom w załatwianiu spraw powypadkowych, to nic, tylko się cieszyć. Jednak tu właśnie pojawia się pewien problem, ponieważ nie wiadomo, jak wiele firm ubezpieczeniowych zdecyduje się na przystąpienie do programu. W teorii mStłuczka ma pobierać dane z Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, ale i tak może pojawić się sytuacja, w której nasza firma, gdzie opłacamy AC bądź OC, może nie być dostępna z poziomu mObywatela. Czekamy zatem na więcej informacji dotyczących tej funkcji i jeśli trafi ona do aplikacji, to na pewno damy Wam o tym znać na naszych łamach. Jeśli wasza introwertyczna natura powstrzymywała was przed zakupem Thermomixa, no to mam dla was dobre wieści. Dotychczas urządzenie można było kupić tylko od przedstawiciela po wcześniejszej prezentacji, a teraz się to zmienia, o czym poinformował sam producent. Firma Vorverk za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych przekazała, że Thermomix TM6 można zamówić już online za pośrednictwem oficjalnego sklepu. Urządzenie kosztuje obecnie niecałe 6,5 tysiąca złotych i można zamówić je online z darmową wysyłką, przy czym czas oczekiwania wynosi obecnie do 14 dni. To bardzo duża zmiana w polityce firmy, która dotychczas stawiała jedynie na sprzedaż bezpośrednią i podkreślała istotę takiego kontaktu z klientami. Ten wariant sprzedaży oczywiście nadal jest dostępny, ale można pominąć tę opcję, choć przy zakupie online Thermomixa musimy dwukrotnie zaznaczyć, że nie jesteśmy zainteresowani spotkaniem z przedstawicielem bądź przedstawicielką. No i cóż, lepiej późno niż wcale. Do oferty Motorola trafią dwa nowe, tanie smartfony, Moto G15 oraz G15 Power. Podstawową i tak naprawdę jedyną różnicą pomiędzy nimi jest bateria. W bazowym wariancie znajdziemy ogniwo o pojemności 5200 mAh, a z kolei wersja Power została wyposażona w baterię o pojemności 6000 mAh. Naładujemy ją z kolei z maksymalną mocą 18 W, niespecjalnie szybko, ale w tej cenie nie ma na co narzekać. Na pokładzie znajdziemy również ekran o przekątnej 6,72 cala, pokryty szkłem ochronnym Gorilla Glass 3. Na pokładzie mamy też MediaTek Helio G81 Ultra, wspierany przez zintegrowaną grafikę ARM Mali G52 MP2 i 8 GB pamięci RAM typu LPDDR4X. Z kolei na dane otrzymamy od 128 do 512 GB pamięci. Urządzenia będą mieć także slot na kartę microSD. Całość działa pod kontrolą Androida 15. W naszym kraju za model Moto G15 zapłacimy od 649 zł, a za G15 Power od 799 zł. Słowem, to ciekawa opcja dla wszystkich ze skromniejszym budżetem.
Już kilka miesięcy temu pisaliśmy o tym, że Huawei był liderem pod kątem liczby dostarczonych smartwatchów do sklepów, wyprzedzając m.in. Apple i Xiaomi, a teraz możemy już oficjalnie uznać tę firmę za lidera w tym segmencie w całym roku. Do tej pory palmę pierwszeństwa niosło Apple, które co prawda rokrocznie wydaje tylko jeden bądź dwa smartwatche, ale poprzednie generacje są nadal w sprzedaży, dodatkowo taniejąc. Mocną pozycję utrzymuje też Xiaomi ze swoimi Mi Bandami czy Redmi Watchami. Nie przeszkodziło to jednak marce Huawei, która w tym roku wydała naprawdę sporo sprzętu w wejściu na podium według raportu niezależnej firmy analitycznej IDC. Huawei w skali roku zaliczył gigantyczny wzrost w tym segmencie. Pod kątem dostaw jest to aż 44%. Apple zaś chyba specjalnie na tej pozycji nie zależało, bo między Watch Series 8 a 9 większych różnic nie ma, a przesiadka na Series 10 ogranicza się tak naprawdę do większego ekranu. Krótko mówiąc, choć rynek smartfonowy nie był dla Huawei'a w ostatnich latach łaskawy, to gigant naprawdę dobrze radzi sobie w innych segmentach rynku. I tą wiadomością kończymy podsumowanie w tym tygodniu, kolejne, ostatnie w tym roku, już za tydzień. Do usłyszenia.